Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. Tutaj taki, taka recenzja, bo właśnie jest zakupiony ten do kosy, ta końcówka na żyłkę, głowica. No i żeby nożem tylko nie kosić, bo do trawnika albo gdzieś przy płocie do podkaszania, to żyłka będzie jak znalazł, bo go nie zrobi na kablu. Także odpakowujemy. Dobra, mamy tutaj już wypakowane. I teraz spróbujemy to jakoś zamontować tutaj do kosy. Tu jest na gwint. No i spróbujemy to jakoś tutaj wpasować. Dobra, no to odkręcamy. Dobra, powiem wam, trochę problemów było. W drugą stronę się okazało, że trzeba było kręcić. No, ale już tutaj wszystko zeszło, nóż. No i teraz trzeba tą trawę tu wyczyścić najpierw w ogóle, a dopiero później wsadzać głowicę na żyłkę, bo to tak nie może być.